Witam, a tu mamy wieprzowinę ze świnki, tak zwanego tyłka świni. Otwieramy i sprawdzamy. Pol, y, polski chów. sto procent gwarancji higieny i bezpieczeństwa.
Już za chwilę w jedynce
I
Zapraszamy na premierowy odcinek Korona Królów.
sprawdzamy. Y, norma europejska.
Wojny. Nowy odcinek serialu Leśniczówka o dwudziestej trzydzieści. A o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć magazyn Ekspresu Reporterów. Zostańcie w domu z Telewizją Polską.
Poniżej dziesięciu, czyli w normie europejskiej mieści się, jest gotowe do spożycia. Hurra! Teraz sprawdzamy normę japońsko-rosyjską.
Polskiej już o osiemnastej trzydzieści w T V P.
Przełączamy.
Między innymi Warszawa. Nie tylko Ministerstwo Sprawiedliwości reaguje na oszustów, wykorzystujących pandemię. Włoki starają się monitorować ceny żywności. Kielce. Uczelnie zamknięte, ale studenci na przerwę w nauce liczyć nie mogą. Wykładowcy kontynuują program nauczania online.
siedemset dwa. Czyli no przekroczone, ale dla niektórych ludzi, wbijemy w inne miejsce, nadaje się do spożycia. No kurczę belek. Ale dobrze, że człowiek to sprawdza, teraz mniej więcej wie, mniej więcej będzie wiedział w przyszłości, kiedy to kupić. osiemset dwadzieścia osiem. Czyli tak jak mówię, w Europie nas nie trują, poza Unią Europejską to już nas trują. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Trzy.
Czyli to już jest więcej, nie? Mm. Czyli świnie karmione muszą być, kurwa.